Hamburg, drugiego czerwiec dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Jesteśmy w Hamburgu na Wandsbeku. Obchodzimy dzisiaj sto osiemdziesiątą ósmą rocznicę urodzin polskiego papieża Piusa Dziesiątego, kuzyna Leopolda Moczygemby, założyciela miasta Panny Marii w Teksasie. Pochodzili z Płużnicy Wielkiej. Tu jest Johannes Prasek, zgilotynowany dla nowej religii dziesiątego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego, y, tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Trzech kapłanów i pastor dla ich nowej religii, która spłynęła, aby ich krew spłynęła razem. Matka Boska Werl, jej koronacja trzynastego sierpnia tysiąc dziewięćset jedenastego roku była dniem urodzin Johannesa Praska, Ślązaka w Hamburgu. Święci kapłani, ksiądz Ryszard Henkers, zamordowany w Dachau dwudziestego drugiego lutego w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku, Palotyn, który był kapłanem w mieście Miłosierdzia w Branicach, mieście, które założył biskup Bruno z Hamburga. Historyczny dzień. Dzisiaj był oskarżony nasz ksiądz Michał Woźnicki za kazanie o Chrystusie Królu, a Kościół Serca Chrystusa Króla został poświęcony przez ojca Deona, siedemdziesięciosiedmioletniego, osiemnastego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, w dniu, kiedy w domu Żyda Bałamuta urodził się Karol Wojtyła. Było to dzieło życia ojca Deona. Znajduje się między Watykanem a mostem Milewijskim. Tu widać dokładnie, jak jest wyznaczony. Nasz święty papież Pius Dziesiąty, dzisiaj twoje sto osiemdziesiąte ósme urodziny. czterdzieści cztery lata temu przybył do Polski Karol Wojtyła jako polski papież.
W towarzystwie kardynała Tysiąclecia, kardynała Wyszyńskiego, kuzyna Andrzeja Wyszyńskiego, tancerza, który urodził się w Odessie dziesiątego grudnia w tysiąc osiemset trzydziestym trzecim roku. Od tysiąc dziewięćset ósmego roku przyjaciel Stalina, którego był adwokatem, odpowiedzialny za czystkę, za likwidację Polaków, również i za prawo polskie. Bo już była przez nich zaplanowana likwidacja Maksymiliana Kolbe, jego aresztowanie. Była zaplanowana na dzień czternastego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, kiedy w Moskwie powstała Armia Polska i podpisano Kartę Atlantycką. Zagłada kapłanów to był ich cel. Biskup Kozal, jego głowę, zdjęcie z, z ingresu trzynastego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Byłam tego świadkiem, jak bito oświetlenie. Biskup Michał Kozal. Była msza święta pierwszego grudnia w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku za dwustu czterdziestu pięciu kapłanów z diecezji włocławskiej z Michałem Kozalem, który został aresztowany z czterdziestoma czterema duchownymi razem z naszym biskupem majdańskim przez burmistrza Dachau. Bo to jest wszystko zorganizowane. To tak jak w Dachau został umieszczony biskup Neuhäusler. Dokładnie umieszczono go w dniu, kiedy w Hamburgu zamordowano biskupa Wetnamskiego. W Hamburgu zamordowano biskupa Wetnamskiego, a w Dachau, jak biskup Neuhäusler został aresztowany, umieszczony w Dachau jedenastego, jedenastego lipca w czterdziestym pierwszym roku, był również błogosławiony Karol Lambert, święty kapłan zgilotynowany w czterdziestym czwartym roku. Był tylko jeden dzień młodszy od Maksymiliana Kolbe, który się urodził ósmego stycznia w tysiąc osiemset sześćdziesiątym dziewięćdziesiątym czwartym roku. Był to rok, kiedy Matka Boska odebrała Żydom Kościół Świętego Krzyża Salezjanów w Oświęcimiu.
W Płużnicy Wielkiej mamy tablicę, tam gdzie urodził się Leopold Moczygemba, pamiątka siedemsetletnia wsi Płużnica Wielka, z udziałem księży biskupów Jana Janty z U S A, który zmarł w zeszłym roku, i Alfonsa Nossola z Opola, który dla ich celów został w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku biskupem Opola dla likwidowania śladów. Tego samego roku, dwudziestego piątego marca w siedemdziesiątym siódmym roku, biskupem Monachium został Ratzinger. Ratzinger, urodzony szesnastego kwietnia w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku, w rocznicę śmierci świętej Bernadetki, w której objawiła się Matka Boska w Lourdes. Święta Bernadetka urodziła się siódmego stycznia w tysiąc osiemset czterdziestym czwartym roku. Tydzień potem, trzynastego stycznia w tysiąc osiemset czterdziestym czwartym roku urodził się święty biskup chełmiński August Rosentreter. August Rosentreter był bratem dziadka naszego księdza z Bractwa Piusa Dziesiątego, księdza Wodzaka. Ksiądz Wodzak jako pięcioletnie dziecko przybył z milionami Niemców tutaj do, do Niemiec. Był kapłanem, który nigdy nie odprawił mszy świętej. Tej, tej, znaczy nie mszy świętej, tej uczty na stole. Modlił się od grudnia dwa tysiące siedemnastego roku. Modlił się za naszego księdza Michała Woźnickiego, którego wyrzucono mszę świętą trydencką, wyrzucono z ulicy Wronieckiej. Ja na Wroniecką pielgrzymowałam pierwszy raz, byłam ósmego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku po promocji, po profanacji Eucharystii, którą przeżyłam w Dachau, w obozie koncentracyjnym w Karmelu Krwi Chrystusa Dachau dwudziestego ósmego kwietnia tysiąc dwa tysiące dziewiętnastego roku. Było to Karmel Krwi Chrystusa założony przez biskupa Neuhäuslera dwudziestego ósmego kwietnia w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku. Byłam w Oborach. Oborach, gdzie jest wielki pomnik Jana Pawła drugiego i pamięć o kardynale Wyszyńskim, gdzie była męczeństwo tylu tysięcy kapłanów. Bo trzeba wiedzieć, że w pobliskim klasztorze W Trutowie zamordowano sześciu, sześciu proboszczów. Tysiące kapłanów skazano na karę śmierci w Dachau. Nie było żadnego wyzwolenia Dachau. dwudziestego dziewiątego kwietnia w czterdziestym piątym roku Amerykanie zamordowali pięćset sześćdziesięciu Niemców wyciągniętym często ze szpitala. Tego samego dnia bombardowali klasztor Urszulanek w Landshut, gdzie byłam ósmego grudnia dwa tysiące piętnastego roku o dwunastej w południe, kiedy przestępca Franciszek
Aber wir behalten es. Am Mittwoch mache ich dann das.
profanował Bazylikę Świętego Piotra.
Nicht
Tego dnia mówią, że Siemianowice zostały zawierzone Matce Boskiej. Dlaczego nigdy Rafał Piech, urodzony jedenastego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku, nigdy nie powie prawdy, że tego dnia była profanacja Bazyliki Świętego Piotra, święto Niepokalanego Poczęcia? Czemu nikt nie mówi o kościele Serca Chrystusa Króla w Rzymie, gdzie wszystko zostało zlikwidowane, gdzie Jan Paweł drugi spędził swoje sześćdziesiąte urodziny osiemnastego maja w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku przed wyruszeniem do Bonn, gdzie w Bonn piętnastego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku spotkał się z Helmutem Schmidtem, kanclerzem z Hamburga, gdzie omawiali stan wojenny. Omawiali stan wojenny, organizację stanu wojennego trzynastego grudnia w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku, kiedy Helmut Schmidt spotkał się z Henrykiem Honeckerem w Güstrow. Tego dnia Jaruzelski ogłosił stan wojenny. A potem syn Hansa Franka, który przybył do Polski już dwunastego kwietnia, dwunastego lutego tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku do Warszawy, w rocznicę koronacji, niezwykłej koronacji pięćdziesiątego cesarza, króla Niemiec, wnuka króla Jana trzeciego Sobieskiego we Frankfurcie nad Menem. Było to tysiąclecie synodu zwołanego we Frankfurcie nad Menem przez świętego Bonifacego.